Jak grać na Gravesa? Prosta sprawa. Zaraz się przekonamy, jak grać. Spróbujemy na drugim poziomie, może w niego wjechać, on nie ma bone platingu żadnego. Zobaczymy. <laughs> Moderator ciśnie streamera, skandal, bez kitu. Zaraz ci dramę na YouTubie nagram.
Murder isn't personal, it's fun.
Jako Lux mam freewina na Gravesa? Bez kitu, bo Lux kontruje generalnie Gravesa. Nie wiem, szatę graficzną dla Lux zmienili. Nie do końca wiem, o co chodzi. Jakieś sztylety jej dodali, ale kolorystyka ta sama. Blond włosy, niebieska. Jakaś taka zbroja pancerna, trochę jak z MMO.
They'll bleed for the crown.
Zobaczymy.
I can't wait.
No i co tu Yellow Trinket wymyśli? No będzie nas puszował. To jak nas puszuje, to chyba spoko. To my sobie na spokojnie damy się damy się stegościć, czyli damy się spuszować panu Gravesowi. Bo why not?
I to my majesty.
Weźmiemy pierwszego last hita. Weźmiemy... Chciałbym drugiego wziąć. I wezmę drugiego. Trzeciego też wywalczymy zaraz. Okej. Mamy fajnie zatrzymane to wszystko.
My crest feeds on blood.
Okej. No to on dał nam szansę. Bardzo dużą szansę nam dał, bo się podpalił. Teraz mi bardzo zależy zgarnąć drugi poziom. No nie, no nie wytrzymam.
Rivals before.
Czy wytrzymam? Nie wytrzymam, widzowie.
The other queens will too.
W ogóle nic nie wytrzymam. On ma zaraz skok. Idę na spacer. A on wrócił na mida. Mądrze. Za dużo creepów. Dobra, ale nie padłem. Czyli jest ok na razie.
Is only the first
Znaczy jest fatalnie, bo strasznie dużo creepów tracę.
schema will reign forever.
Nie wyszło mi, bo tam się cofałem po sztylet. Błąd duży popełniłem. No ale no spoko. Dziwne, że nikt mnie tam nie zabił w tym lesie. Także lucky me. Wiem, że dużo creepów, tylko myślałem, że fajnie go przeoram i jakbym go skasował pod moim turetem, to w sumie byłoby spoko.
One part grace, two parts threat. Or is it the other way around?
Dziś to byłoby worth it dla mnie, ale to nic. No grunt, że nie padłem, chociaż... No tak, chyba dobrze, że nie padłem. Nie daliśmy mu first blooda. On kupił sobie tylko jeden mieczyk. Także może niewiele mu to daje, natomiast no ja mam drugi poziom, ten czwarty zaraz dobija, także jest kaszana.
Why stop there?
No i nie mam Ignite'a, on też zresztą nie ma. Ale może nie będzie źle. Najgorzej, że ma w 100% priorytet teraz na wszystko. Może sobie robić dowolnie rzeczy nam idzie, ale tutaj poczekamy sobie po prostu na Evelynn.
I always plan to run the other It's too gracious to fail.
Po rzeczach już? Nie, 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 jeszcze się nie zaczęły rzeczy. Rzeczy to się dopiero zaczną.
No myślę, że Ewę teraz powinna wejść, bo on zaraz piąty dobija i będzie kłopot. <clears throat> Ale to nic.
My favorite part of ruling
No idzie, idzie Evelynn, idzie. Pytanie dokąd? No i jest. I właśnie to jest to, czego potrzebowałem. Weźmiemy sobie
my iron.
ciach.
My will is steel.
Jeszcze poczekamy na kolejną falę, jeżeli się uda, żeby tego nie zepchnąć za szybko. Aż zrezygnowałem z jednego creepa, ale widzę, że ogromny błąd. Oj, kolosalny wręcz bym powiedział. Ale jak tak do boku
Power is a weapon, and I do love
pójdziemy, da się to zapuszować. Dobra. Nie najgorzej. Grave zepchnięty. Dwa creepy do tyłu, no trudno. Mu się niewiele rozbiło, ale teraz jest fala czołgowa, także on, mimo że jest Gravesem, nie powinien nas szybko zapuszować. Kupimy sobie Sheena. Przyda się i w teorii buta, ale może tak, pójdziemy, kupimy sobie Warda.
I don't care if they're sorry or greedy, so long as I win.
No i to też jest fajna, fajna rzecz, że jak wam nie idzie, nie uda wam się, bo to właściwie katą trzeba tak grać, testujecie drugi, trzeci poziom. <clears throat> Jak się uda, to dobrze, jak się nie uda, to warto poczekać na junglera. No jungler nie zawsze przychodzi, akurat w tym przypadku jungler przyszedł, chwała mu za to, SS, także ja bym tam uważał i nie chase'ował.
My crest is merely the first of many treasures.
Bierzemy creepa kolejnego i tego też nie weźmiemy, tego też nie weźmiemy, ale tego weźmiemy. Jest git. <clears throat> No i pytanie, jeszcze przed jego szóstym chciałbym chyba wlecieć w niego.
No one defies the queen.
No fajnie to pounikał. Myślałem, że to jest mój moment na wygraną walkę i rzeczywiście byłby, gdyby on tak nie pouciekał z tego wszystkiego. Ale próba była dobra. Myślę, że było warte podjazdu. Okej. Przyszła pani Diana. No niestety. Bobler mnie zdajwował. No i było nie do przejścia, niestety. Się zastanawiam. Ściszę trochę tą muzykę, bo tutaj mi trochę przeszkadza.
It doesn't matter who strikes the first blow, just the last. For years, these queendoms have squabbled.
No i co? No i SS.
Are the alliances finally still open?
No jesteśmy ten jednak pół poziom do tyłu. Albo cały nawet.
I can fix that.
Musimy dofarmić chyba. Musimy dofarmić i będzie ok. I tak myślę, że ten matchup całkiem nieźle idzie. Poza tym, że trochę nie poszło po mojej myśli, to To poszło całkiem znośnie.
I wield both crown and dagger with elegance.
Ajajaj, dobra. Warda tu, spróbuję na dół pójść. Chociaż ta fala pod wieżą. Dobra. Jeszcze się wrócę chyba. Jeszcze się wrócę, dobiję szósty. O kurde.
Kneel before me or bleed out.
Dobrze flesza miałem, ale przydałby się na bocie, nie? Dobra, wbiłem szósty. Diana nowhere.
Lives are short.
No nie no, żeż kurde, no i teraz ona nie ma flesza.
My
Nie byłem na to gotowy, tak szczerze. W sumie ona nic nie robi w tym meczu, dwie asysty ma, jedną na mnie, także rzeczywiście mogła mieć tego flesza. Nie przewidziałem tego. Czy mogłem wiedzieć? Oczywiście, że mogłem.
fear my weapon.
O kurde, ty. Praktycznie one shot. O, ten Graves jest silny, w szczególności przy takich obitkach przy wieży. Jak stajecie tutaj, to on może fajnie to odbijać. I robi się kłopot, nie mam Ignite'a, on ma wszystko. Pytanie, czy ta F-ka jest w stanie zagrozić mu odpowiednio.
I come for this crown.
Super, na styk, ale udało się. Bardzo dobrze. Zafrizuję sobie to w tym miejscu do następnej fali creepów właśnie. W razie jakby przyszła Diana. I przyszła, rzeczywiście pytanie, czy
A victory is sweetest when it leaves to another.
zrobimy tak.
After this, all feel my power.
Zrobię push na dwa sztylety, żeby mieć szum po prostu do wyautowania się. Pyk, pyk, o właśnie, jest Diana.
A queen's retreat.
I tyle. Rekalujemy się, jest nawet ok. Poziom podobny, last hity słabe, no ale nie można mieć wszystkiego. Botrk. Idziemy po prostu w Botrka, ja jeszcze kupię sobie Vampiric Sceptera,
These other queens, I wish them luck. Why shouldn't I?
żeby mieć jakiekolwiek survi na lejnie.
There's no one like me.
I pójdziemy w Botrka, no bo dlaczego nie? Tutaj pod AP nie wiem, czy to byłoby dobre. Ja myślę, że to trzeba wytrwać, w szczególności, że mają Tarika. O Jezu, jak on mnie zafrizował tutaj chamsko. Mają Tarika, który zrobi nieśmiertelny teamfight cały.
Weaker rulers.
No Kaszana generalnie. Także myślę, że tanki Kata lepiej odda niż... O Jezu, jest Tarik i w sumie bym go zaorał. Tylko nie wiem, Diana pewnie tu się kręci, oni smoka chyba robią. Tu też paradoksem będzie to, że merki będę grał, bo mają raz.
I wield both crown and dagger with elegance.
Jednego stuna mają? To może nie, rzeczywiście.
No, masz rację, Alanos. Gierka idzie nawet okej, w szczególności, że drużyna daje radę. Także tu jest po prostu na równo. Ja jakoś po prostu
Murder isn't personal, it's fun.
żyję na tym midzie jakkolwiek, grając na Gravesa, meta abusera. Graves jeden z silniejszych midlanerów chyba w aktualnym patchu. Ojej, nie do wyjścia jest. Chociaż?
I am the
O, flasha spalił. No to spoko nawet. Szkoda, myślałem, że coś zamieszam, no ale niestety. Za wolno. Nice. Ty, Fiora przyszła. Kasuje wszystkich chyba. Będzie spoko. No, łatwiutko.
A great queen needs tenacity.
Nie wiem, biblioteka. Najgorzej, Lejna. No przynajmniej flasha spalił, to wywalczyłem, to prawda.
I am the queen of assassins. I won my throne.
No i co? No idziemy farmić dalej, no nic tu nie wymyślimy na razie.
I'd like to see these others try and take it.
Musimy dotrwać do botrka, jak kupimy botrka, to będzie spoko. Ja nie wiem, czy nie dam się zapuszować, żeby potencjalnie Graves był stratny jak najbardziej. W sensie jak najwięcej. Znaczy ktokolwiek, żeby był właściwie stratny. Kto nie przyjdzie na mida, żeby nie zgarniał expa z creepów. Te fale też rozbijemy. Niech to się marnuje.
Słoma. 2 złote.
No one defies the
O.
Hej, generalnie szybkie pytanko.
queen.
Siema, siema.
Możesz coś podpowiedzieć o graniu kata v Akali, bo jak zawsze na 2 lwyl kill to ostatnio robiąc wszystko dobrze przegrałem, grałem Konkiu i ona też.
Doran Shielda na pewno musisz grać. Co jest? Widzieliście tego minion bloka?
My rivals grow.
Masakra.
The other queens will too.
Jak grasz piorun, znaczy, przepraszam, Doran Shielda, no i muszę iść tutaj, muszę olać. Okej. Czyli widzicie, niby potrzebowałem zejść, a tak naprawdę, żebym miał pewność, że moja drużyna sfraguje, ten sobie został i wziął te 8 last hitów.
Weapon to my
A jak grać na Kali, no na Kali na pewno tarczę, maksujesz Q, obijasz ją i starać się gdzieś tam.
My favorite part of is the execution.
Dobrze, przypołkuj, przypołkuj tym Ezrealem, przypołkuj, jeszcze. No dobra, to w sumie na tyle. Idę farmić na mida. Chociaż ja nie wiem, czy oni go nie zdajwują przypadkiem.
My will is iron.
Znaczy przypadkiem.
My will is steel.
Specjalnie. O, udało się wziąć.
No, słoma, także po prostu maksujesz Q, nawet jak idziesz w AD, maksuj Q, weź tarczę na tą Akali
After this, all of Elysia will know what I'm capable of.
i będzie git. Będzie git, bo ona jednak i ma lepszy sustain, no kurde, no i nie mam. Chociaż? Pa! Jest! Mamy plate'a wywalczonego, ostatniego.
I killed for this crown.
No jest spoko, 1-2, on ma 3 na 3, no złożył pierwszy przedmiot.
Fear what I'll do now.
Ja jestem 1000 golda w plecy za nim, no ale to nic. Dobrze, no ale solidny gameplay jest na razie. Są dziwne mecze takie,
My crest is merely the first of many crowns.
w których niewiele się dzieje. Jakbym miał botrka, bym w niego poszedł i myślę, żebym dał radę może go poskładać, jakbym... O. Jak nie ma skilla, to wtedy w niego wjeżdżać.
I am queen of steel.
Lejna jak nie ma, można na ulotkach dorobić bez problemu.
Won't stop this.
Znaczy nie wiem, czy dalej jak to ma się do czasów covidowych, ale da się. <laughs> Siema. Siema, gadka W.
They'll bleed for the crown. I can't wait.
Uloteczki to największy klasyk chyba, co? No i bardzo chciałbym z nim zawalczyć, ale wiem, że nie dam rady, nie? No tak wchodzi w te sztylety.
Weaker rulers shall.
On się pomyli. Muszę wytrwać i żeby syndrom Katariny się nie włączył. I po prostu wytrwać do tego botrka. Kupię botrka i go zaskoczę wtedy. Tylko, kurde.
My crest feeds on blood.
Jakiś secure, jest smok zaraz. <laughs> Skasowali Gravesa. Tak o. Ja mam botrka. Jeszcze jak się uda smoka zrobić, to już w ogóle będzie super. Fajny mecz, w sensie
Kneel before or bleed out.
solidny, spoko. I tak zawsze powinienem grać, kurde. Ja zawsze się podpalam. A właśnie po jakichś tam błędach z początku po prostu trzeba delikatnie, no uwierzyć troszkę w drużynę.
Power is, and I do love a weapon.
Uwierzyć i zagrać na ten, na spokojnie.
No bot tutaj odda zdecydowanie. Myślę, że będzie można pójść polować na jakąś Dianę właśnie. Na jakąś Kajsę. Pójdę teraz sobie na bota. Niech oni siedzą na midzie. Nie zależy mi na walce z Gravesem, bo Graves to jest... Ajajaj. Ulala. Fajnie. Ładnie. O Jezus, jak dobrze to idzie tutaj mojej drużynie. Niesamowite to jest.
The Queen's alliance is feeble. To lead it requires strength, a bit of new blood.
Diana tutaj gdzieś jest. To na pewno. Pytanie, czy przyjdzie na mida? Czy jednak pójdzie na bota, jak mnie zobaczy? Zobaczymy. O, jest na midzie jednak.
To disobey a queen's command is death.
Tam Graves ma 0. O, czekajcie. Kurde. No, sądziłem, że szybciej ją pokonam. W każdym razie, no i tak, kill dla mnie to jest petarda. Powinienem to zrobić bez zgonu, ale sądziłem, że po prostu ją wystrzelę. O dziwo nie. Kupimy sobie buty, Merkury i pójdziemy w tego, w Divine Sunderera i będzie gitara. 2 na 3. Farma nawet okej, zobaczcie, podgoniliśmy tego Gravesa. 40 last hitów różnicy. Że nie jest źle.
The coronation's not finished, and neither am I. A queen's versatility and an assassin's ruthlessness.
To na truskawki trzeba chodzić. <laughs> Na truskawkach dobry zarobek.
The coronation was never planned on me.
Do ręki. Czym Diana ma 0 killi? Bo Celeste nic nie robiła w tym meczu. Polująca. Ta. Nice. No! W końcu doczekałem się. I wy też. Pierwszych fragów.
I'll kill for this crown. Fear what I'll do now.
I cyk. No i solidny gameplay, solidna drużyna. Czyli z dobrą drużyną da się coś tam comebackować delikatnie. Katariną. Chociaż samo się wygrywa właściwie. Co tu dużo mówić.
All reasonable, capable.
Pyk. Pyk, pyk, pyk. Kurde, fajnie, że nie fragują, tylko ja widzicie, i to jest ciekawa sprawa, zobaczcie, jak się gameplay zmienia w momencie, kiedy jesteś do tyłu, że ja mając świadomość, że ja ich tam nie przeoram, nie ganiam ich, chociaż w teorii powinniśmy, a robię push po prostu, bo wiem, że to zrobię na pewno, żeby się nie podpalić bez sensu. Nie przeszkadzam drużynie mnie kierować. <laughs> No jeszcze sobie KDA musiałem popsuć, żeby na pewno było nie, żeby nie było za dobre. Ty, no ale spuszujcie to. Fajnie, wdupimy. Dobra, jest git. No i nie wiem. O, koniec streama, lol.